Czas na zapowiadaną rozmowę Polonii dwadzieścia cztery. Naszym gościem jest pani Nataliya Volynets, prezes Fundacji Patria Nostra. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pani prezes, to już ósma edycja filmowego konkursu historycznego Patria Nostra. Przypomnijmy jego zasady. Do kogo ten konkurs jest przede wszystkim skierowany?
Ten konkurs zawsze był i nadal pozostaje skierowany dla młodzieży w wieku od dwunastu do dziewiętnastu lat. I ta młodzież szkolna, która bierze udział w naszym konkursie, zazwyczaj kocha historię lub się interesuje techniką komputerową.
Ponieważ oczywiście trzeba nakręcić film, który opowiada albo o znanej postaci, albo na przykład o jakimś wydarzeniu związanym z historią Polski, prawda?
Tak jest, lub zrobić animację, bo do, nasze prace konkursowe to animacja lub film o długości do sześćdziesięciu sekund.
Czyli tak jak powiedzieliśmy w naszym programie, poszukujecie zarówno utalentowanych filmowców, przyszłych twórców animacji, albo też na przykład aktorów, którzy mają takie umiejętności. E, powiedziała pani, że oczywiście uczniowie w wieku od dwunastu do lat dziewiętnastu, ale jest to konkurs skierowany właśnie do różnych województw w całej Polsce, jak również w tym konkursie może wziąć udział młodzież polonijna.
Tak jest. W ramach jednej edycji organizujemy cztery konkursy regionalne: południe, północ, zachód i wschód, do których zapraszamy po osiem drużyn zagranicznych pochodzenia polskiego. I istnieje już od czwartej edycji konkurs światowy wyłącznie dla drużyn zagranicznych pochodzenia polskiego.
To skoro już wiemy, kto może się zgłosić, to powiedzmy jeszcze, do kiedy młodzi ludzie, którzy mają właśnie pasję na przykład do historii, mogą się zgłaszać do tego konkursu.
Do nas można się zgłaszać jeszcze do końca kwietnia. Zapraszamy wszystkie drużyny i przypomnę tylko, że nie tylko szkoły mogą startować, również drużyny rodzinne, opiekunem których może być starsza osoba powyżej osiemnastu lat. I do nas takie drużyny też się zgłaszają.
Pani prezes, powiedziałyśmy o tym, że należy nakręcić filmik, ale nie powiedziałyśmy jeszcze o tym, że tak naprawdę ten filmik ma trwać minutę. My już rozmawiamy na pewno dłużej niż minutę. Jak w minucie po prostu tę historię Polski opowiedzieć? To jest niezwykle trudne zadanie.
Film kręci się do dwóch godzin, do trzech godzin, cały materiał źródłowy. Natomiast właśnie najgorszym dla nich wyzwaniem jest to, że muszą zrobić z tego tylko i wyłącznie minuta i się udaje. Ta minuta jest tak skoncentrowana, tak wypełniona wydarzeniami, że bardzo ciekawie to się ogląda.
Na jednym oddechu praktycznie Państwo mogą to zobaczyć. I bardzo y, łatwo to się ocenia potem, bo tylko minutę trwa film, więc nie tracimy za dużo czasu na to, żeby spojrzeć na wszystkie filmy i takie głosowanie na film trwa y, tam do czterech do pięciu dni. Każda drużyna, która uczestniczy w naszym konkursie, w ramach jednego konkursu może zagłosować na inną drużynę, lecz nie na siebie oczywiście.
Filmy z lat ubiegłych widzą Państwo teraz właśnie na swoich telewizorach. Wyglądają te filmy bardzo profesjonalnie. Pytanie właśnie, czy taki film trzeba wykonać sprzętem profesjonalnym, czy wystarczy nam na przykład aparat fotograficzny, czy też telefon komórkowy.
Różne sprzęty stosują, również tak samo jak komórka. Oczywiście zalecamy, jak nakręcają komórką, żeby to było w poziomie, nie w pionie, bo wtedy to mamy pewno, pewny obraz tego, co się dzieje. Natomiast y, dzisiaj komórki są tak dobre, że można naprawdę dobre filmy nakręcić komórką. Natomiast wiele y, osób sięga do kamer, na trzy kamery nawet kręcą filmy, to zależy od ich możliwości.
Czyli już super profesjonalnie, czyli wiemy, że wszystkie chwyty dozwolone.
Tak.
Pani prezes, przede wszystkim, co ten konkurs daje młodym ludziom?
Budzi patriotyzm w dzisiejszej młodzieży, zachęca do tego, żeby poznać tą historię. Historię poznają przez osoby, o których te filmy i animacje tworzą. Również zagłębiają się w różne historyczne fakty, bardziej poznają tą historię od strony innej niż wykładają w szkole. Więc historia tak naprawdę jest bardzo ciekawym przedmiotem, który dzieci i młodzież otwierają dla siebie na nowo, kiedy poznają pewne aspekty tego, co tworzą teraz dla nas jakieś filmy. Więc zachęcamy właśnie młodzież taką od dwunastu do dziewiętnastu lat, żeby pokochali tą historię, żeby byli dumni z tego, że są Polakami na całym świecie, bo Polakiem na zawsze się zostanie.
Właśnie a propos całego świata, bo ja miałam przyjemność być podczas kilku rozwiązań tak naprawdę konkursu podczas gali finałowej i mam wrażenie, że ten konkurs jest szczególnie ważny dla młodzieży polonijnej, prawda? Bo polska młodzież ma lekcję historii u siebie normalnie każdego dnia w szkole, prawda? Z młodzieżą polonijną jest trochę inaczej.
Tak jest. Młodzież polonijna często uczęszcza do szkół sobotnich. Oni widują się raz na tydzień. Dla nich taka lekcja historii oraz polonistyki się przeplata. I bardzo ciekawe teraz są już wykłady w szkołach, dlatego że jak otwierają nasze filmy konkursowe, z których też korzystamy jako z pomocy dydaktycznej, to wtedy nauczyciel może rozwijać ten temat wokół dalej i dalej, ale młodzież jak zobaczy taki filmik, to wtedy już wyobraźnia dopracowuje resztę, tak?
O, o wiele łatwiej korzysta się z takich materiałów i przyjemniej.
Wyobraźnia działa. Pani prezes, na pewno do tego tematu będziemy jeszcze wracać, bo oczywiście T V P Polonia objęła patronatem po raz kolejny konkurs Patria Nostra. Bardzo pani dziękuję i dziękuję państwu. To był program Polonia dwadzieścia cztery.
Dziękuję serdecznie.
Do zobaczenia już jutro o dwudziestej drugiej pięć na antenie T V P Polonia. Paulina Drażba, dobrej nocy.